Dobrze wyglądasz, że zapinka, są mięśnie.
Nie ma jeszcze.
Jak nie ma, no są.
Mm.
Dzień dobry, hejka, cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj w Warszawie przyjechał, powrócił, ponieważ Natan Marcoń, dzień dobry, czemu?
Cześć. Cześć, no niestety, na chwilkę, no bo... Aha, mogę mówić już, prawda?
Możesz mówić, bo puszczamy ten wywiad w dzień ogłoszenia, ponieważ zawalczysz na gali FAME MMA 19 z...
Bo to jest już później. Okej. Tak jest. Z największą kurwą w internecie. Znaczy dobra, to nie jest największa kurwa. Największą kurwą jest Piotr Szeliga, który rucha komuś żonę. Co jest przeobrzydliwe. I może Marcinek, ale z taką malutką... Kurczę, nie mogę tak klnąć. Czemu ja takich w ogóle wulgaryzmów użyłem na początku? Co to mnie świadczy? Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Wypikamy tak i tak.
Po prostu największą szumowiną prywatnie, jaką znam, czyli hejterem, z którym mam bardzo długi konflikt. Ta walka była pewna już bardzo, bardzo dawno temu. Tylko jakby nie mogłem o tym mówić. Jakby to była po prostu kolejka, bo do mnie, wiesz, się ustawiają ludzie w kolejce, jeżeli chodzi o te walki i konflikty, więc to była jakby taka kolejka, ale fajnie, że znowu jest jakiś taki realny konflikt. Moja pierwsza walka była bez konfliktu, druga z takim okej konfliktem, dość sporym, a ta jest takim potężnym konfliktem.
Ale to poczekaj, bo od czego, bo tu mówiłeś u Huberta trochę, że w sumie nie chcecie za bardzo gadać, bo to trochę prywatny konflikt i też mówiłeś to u nas, bo rozmawialiśmy na wywiadzie, mówiłeś, że będzie jakaś osoba, z którą masz realny konflikt, tam ja strzelałam, kto to ma być, no finalnie nie strzeliłam, no ale hejter, więc co się stało takiego, że macie ten konflikt?
Tak, wiesz co? Tak, tak. Tak. Wiesz co, jest tu bardzo dużo kobiet w tym.
Okej.
Jest tu bardzo dużo jakichś różnych pomówień, czy tam niedomówień. Bardzo dużo dziwnych rzeczy, które się powiem z tej spinie, ale wiem, że jest chyba parę nagrań, nie zrobionych przeze mnie i przez niego, tylko przez ludzi, które nawet chyba dostałem niedawno.
Okej.
Wiem, że jest parę różnych świadków i nie tylko, także na pewno będzie się działo, jeżeli będą konferencje lub jakieś programy, bo inaczej, ja wszystkiego nie powiem na pewno, bo nie chcę o tym po prostu mówić, ale jeżeli będę zmuszony, to wtedy o tym powiem.
Ale czyli pewnie, no, pewnie przy jakiejś konferencji wyjdzie to, co ma wyjść, albo przy programie chociaż co najmniej.
Na pewno, tak, na pewno moje czyny i moje jakby słowa, gesty, różne zachowania nie będą przypadkowe, tylko jak coś zrobię, jakiś czyn, załóżmy, w stosunku tego osobnika, to wszystko uzasadnię i będzie uzasadnione dlaczego.
Dobra, ale to od kiedy tak naprawdę z hejterem trwa ta wasza nienawiść? To jeszcze było przed tym, jak zakończyło się w fejmie?
Chwilę, jakiś czas po Krakowie, my się lubiliśmy z hejterem.
No.
Jakiś czas po fejmie w Krakowie, który był chyba dwie poprzednie gale, nie pamiętam kto w Krakowie.
Chyba tak, no. Nie, czekaj, to była chyba szesnastka. No dobra, no okej, no.
Kurczę, wiesz co, no co był w Krakowie ten ostatni fame, jeszcze tam ostatni, to wtedy właśnie mieliśmy taką, można powiedzieć, spinę, pokłóciliśmy się tam gdzieś poza, nawet się nie widzieliśmy i się jakby sprzeczaliśmy poza klubem czy coś w tym stylu.
Mhm.
Kurczę, bo zostałem oskarżony, znajomi mi to powiedzieli, o pewne rzeczy, które w ogóle nie miały miejsca. Nie chcę za dużo zdradzać, bo to będzie prawdopodobnie on to wyjmie na konferencji, ale nie chcę sam mówić za niego, jeżeli on takiego czegoś nie powiedział. Może jednak coś mu refleksja w głowie pójdzie, że ej, jednak tak nie było, jednak sobie coś wymyśliłem albo sobie ubzdurałem, bo mam jakieś zaburzenia czy coś w tym stylu.
Mhm.
Więc po prostu ubzdurał sobie, że ja kogoś na kogoś wysłałem przez coś, o, tak w skrócie mówiąc.
Okej, czyli w sumie i ty na niego coś masz, i on na ciebie coś ma, ale raczej ty masz na niego rzeczy takie realne, a on na ciebie ewentualnie jakieś wymysły.
Tak. Tak, tak jest.
W sensie to jest twoja wersja, znaczy zobaczymy, co hejter na to powie.
No to zobaczymy, co hejter powie. Ja po prostu wiem, że to będzie deklasacja w klatce, bo czuję do niego naprawdę niechęć, agresję, a ten Natan, który był kiedyś, to tego Natana już jakby nie ma. Ja zmieniłem swoje życie całkowicie. Wyjazd, specjalnie wyjechałem po to, aby też zmienić swoje życie. No bo wiem, widziałem, że robiłem bardzo dużo rzeczy, które hamowały i mój rozwój, hamowały i rozwój fizyczny, psychiczny i nie tylko, wszystko jakby hamowało. Stwierdziłem, że taka zmiana będzie na pewno dobra, na pewno lepsza niż po prostu się zatracę właśnie, wiesz, w warszawskim życiu, a nie będę robił to, co kocham.
No ale nie brakuje ci trochę tutaj trenera Oknińskiego w treningach i właśnie tej akademii, no do której chociaż tak i tak oczyszczałeś rzadko, no ale jednak jest trener taki, który jest i super taktykiem i też fajnie chyba trenuje.
A wiesz co? Wiesz co? Powiem ci tak, no ja, problem w tym, że ja byłem tam na paru treningach tylko. To jest największy problem.
Nadal mam bekę z tego, że ja byłam na 3 treningach, na tych właśnie na 5 ogólnie przed przygotowaniem.
No tak, no właśnie, więc to jest jakby już całe usprawiedliwienie, ale patrz, będąc na 5 treningach, wychodząc na początku do chłopa, który był dobry, na początku pierwsza walka, który przetrwałem 3 rundy, obiłem go jeszcze bardziej, a nie trenowałem w ogóle, bez treningu, okej. Druga walka, co prawda, on mi krzywdy nie zrobił, tylko wygrał na obalenia, tam Darek, ja tam go poobijałem fajnie, tylko nie wiedziałem, co mam, jak mam się zachowywać, jak go, wiesz, przewróciłem, jak ja mam na niego wskoczyć, jak go bić, nic nie wiedziałem, jak się zachowywać. Też 3 rundy, normalnie przetrwałem, czy tam na mnie przyleżał, czy nie. Więc jeżeli naprawdę się skupię, potrenuję, to jest w tym fajny potencjał i sam jakby zobaczę, co właśnie będzie, jeżeli potrenuję, bo sam o tym nie wiem. Wiem po prostu, że ten Natan, co był kiedyś, już go nie ma. To był Natan, który wszystko jakby olewał. Wiesz co, nie chcę, żeby ludzie pomyśleli też, że to wygląda w ten sposób, że po prostu dostałem, załóżmy, zastrzyk gotówki, no i mi odjebało. Stwierdziłem, wyjebane w te treningi, idę sobie chlać, idę robić to, tamto, sramto. To nie są jakby dwie strony medalu. To tak nie wygląda, że niektórzy idą w jakieś używki, w sensie alkohol, tam jakieś imprezy, dlatego, bo nie wiem, bo im się nudzi, bo im się to podoba, albo coś w tym stylu. Czasem są jakby, wiesz, inne tam strony medalu i coś w tym stylu, ale to sobie niech ludzie sami zinterpretują. Ci, którzy zrozumieją, to współczuję, ci, którzy nie rozumieją, to cieszę się, że nie rozumieją.
Okej, a właśnie też żałujesz trochę, że finalnie tych treningów, znaczy w sensie do walki z Darkiem się nie przygotowałeś, bo teraz...
Nie, coś ty, to z Darkiem to ja tylko gadałem, się przygotowywałem, bo to wiesz, że strasznie go zlekceważyłem, bo ja myślałem, to i tak było na początku, że go pieprznąłem, się przewrócił, ale potem nie wiedziałem, co mam zrobić, nie wiedziałem, <laughs> myślałem, że nie wiedziałem, co mam po prostu wtedy zrobić, wiesz, potem.
No.
Więc tak to wyglądało, ale nie, teraz się naprawdę przygotowuję fajnie, ale po co mam mówić, jak po prostu pokażę to i tak nie jest moja ostatnia walka, ale chcę w niej pokazać, inaczej, chcę po prostu tą walkę zrobić na 100% moich możliwości przez ten czas, który się przygotowuję, po to, aby być sam z siebie zadowolony.
No ale inaczej, no bo wiesz, o co chodzi, że po tej walce z Darkiem ludzie mówią, jak ty przegrałeś z Darolwem, to jak możesz mówić, że na przykład niech jeden po drugim do ciebie wychodzi, albo gdzie walka z Szeligą?
No to ludzie... Wiem, a Szeliga... Znaczy, Nie mogę takiego, no nic nie powiedziałem, więc, ale Szeliga zjeb to dostanie taki srogi wpierdol i ja to pokażę wszystkim naprawdę, że osoba uważana za słabszą, którą Szeliga zawsze zaczepia słabsze osoby tylko po to, aby, nie wiem, dostać poklasku, wygrać czy coś w tym stylu, może mu spuścić fajny wpierdol.
Wypikany.
I wiem, wracając do tego, że po prostu ludzie zobaczą. Ja sobie mogę teraz gadać, ja teraz zupełnie w 100% rozumiem komentarze ludzi, którzy właśnie takie coś piszą, bo identycznie bym pisał. Dosłownie identycznie bym pisał, gdybym widział taką sytuację. Dlatego czas moje jakby słowa w czyny przekształcić, zamienić, no.
No dobra, ale słuchaj, no bo jednak Piotrek Szeliga, no to co by nie było sportowo, jest to duże wyzwanie. On teraz będzie się bił z Marcinem Wrzoskiem.
Pompka 1,70 m, no proszę cię, w sensie, kurczę, no okej, bije się z fajnymi zawodnikami, ale przepierdala ze fajnymi zawodnikami, a ze słabymi zawodnikami, no to wygrywa fartem albo po prostu wygrywa. No nie, no nie będę mu odbierał, coś tam potrafi. Ja na pewno potrafię o wiele mniej, dlatego powiedziałem, że w przyszłym roku będzie ta walka na pewno, przez to, że myślę, że konferencje na pewno oddadzą, plus jeżeli ta walka może się skończyć różnie, tyle powiem, bo to jest, może być nawet, załóżmy lucky punch może być z mojej strony, wszystko może być. Więc ja chcę ludziom po prostu coś udowodnić, zmotywować ludzi. Niech ludzie teraz, nie wiem, sobie porobią, nie wiem, screeny, niech sobie zapiszą, co mówię. Ja, Natan Marcoń, w przyszłym roku, jak będę walczył z Szeligą, na pewno nie dam ciała i kurwa tą walkę prawdopodobnie wygram.
Nie ma prawdopodobnie, musi być wygram.
To jest prawdopodobnie wygram przed czasem. <laughs> A wygram na pewno.
Okej, dołóż się tą wstawkę. No słuchaj, ale to też chyba to będzie taka pierwsza walka, w której ty będziesz wreszcie faworytem widzów. W sensie, no wydaje mi się, że po tym, co teraz Piotrek prezentuje, raczej ciężko będzie o sympatię, przynajmniej w najbliższym czasie.
Wiesz co? No inaczej, no Szeliga jest obrzydliwcem. Ja po prostu zrobiłem, pobłądziłem trochę i zrobiłem z siebie debila w internecie, więc to jest co innego, jak zrobisz z siebie debila, i ludzie się nie lubią, a co innego jak wiesz, jak ruchasz kogoś żonę zmarłego trenera, zmarłego, przepraszam bardzo, jest trener, który umiera, jest w śpiączce, rucha, przepraszam, bo
On jeszcze żyje, no. Chyba już, dobra, zaraz kończymy, bo tu słuchajcie.
pani o twoją dzwoni.
<laughs> Jak ty masz ładnie zapisane.
Halo?
No hej, jak tam?
Ja jestem już na sali dawno i udzielam właśnie wywiadu dla Kasi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Kasiu, jak się czujesz?
Cześć, bardzo dobrze, tutaj nakręcamy dymy przed galą.
O, no to bekowo, ekstra.
Będziesz zadowolona.
Super, dobra.
Ja szybko zjem pierogi tylko, bo tam już mam gotowe, to jest chyba 5 pierożków i ja jestem już na sali.
Słuchaj, nie ma problemu, my będziemy ta 11:45, także
Ok, ok. Dziękuję przy pani, dziękuję.
Buziaki.
Dziękuję pani Kasiu. Pa.
Pani Kasia jest najlepsza.
Jest najlepsza pani Kasia.
To są No.
Nie, ale ten. Szeliga dostanie ostry, ostry wpierdol. Ludzie to zobaczą, a jak mówiłem, no człowiek robi tak ohydne rzeczy, że dla mnie powinien być wykluczony nie z fejmu, bo to tam on nie zrobił nic takiego, żeby go wywalili i nie oszukał na miliony dolarów dzieci chorych czy coś w tym stylu. On po prostu jest tak niemoralnym, złym człowiekiem, że mu należy się nauczka w formie upokorzenia.
Nie, że wygra z nim Wrzosek, tam gdzie, a wygrał z nim Wrzosek, Parkę, czy tam kurwa Pasternak z nim wygra. Nie, bo oni są o wiele, wiele, wiele lepsi. Żeby z nim wygrał właśnie ktoś taki jak ja, co przepierdolił z Darolwem, to wtedy by dostał taką kurwa nauczkę życia i pokory do końca życia, to by było gorsze właśnie niż ja bym przegrał z Daro, gdyby Szeliga ze mną przegrał.
Okej.
Tym bardziej, że on sam pierwszy nie zaczepia do mnie kozaczy. Ale jak mówiłem, ja mogę dużo gadać.
Mhm.
To wszystko zamienię po prostu w czyny, a nie w gadki. Znaczy w gadki też, bo robię wywiady, to muszę o tym gadać. Ale ludzie sami wyciągną wnioski, jak zobaczą walkę, która będzie właśnie we wrześniu moja. Może jeszcze będzie następna, bardzo bym chciał teraz z Marcinem dostać, albo z Darolwem jeszcze walkę.
Ale właśnie tylko bliżej ci, do Marcina czy do Dora?
Słucham?
Na przykład ta druga walka w tym roku jeszcze. Bardziej Marcin czy Daro?
Bardziej... To i to bym chciał zaliczyć, wiesz? Bardzo... Jak...
Ale przecież nie zrobisz dwóch na jednej gali.
Ale są dwie, jest teraz 29 września będzie i w listopadzie.
No w listopadzie jest Fame 20.
Tak.
A, no tak, okej.
Na 20 myślę, że bym chciał z... Kurde, Marcina by nie wzięli na jubileuszową raczej, bo to jest ten, jak on się nazywa, no on tam chyba, no kebabiarza nie wezmą raczej na jubileuszową, wiesz, galę. Nie, czekaj, czy on tam się jeszcze zajmuje tym, robi streamy na TikToku, tak? Widziałem, że tam miał chyba 13 widzów ostatnio. Nie wiem, tak, ja się tak, wiesz, się śmieję z tego, bo <clears throat> pamiętam, że ja się nie śmieję z tego, że ktoś ma małe zasięgi, wiesz, bo że mu spadły zasięgi, bo to jest... Raz masz małe, raz masz duże zasięgi, z tego się w ogóle nie śmieję. Rozumiem, ktoś się może wypalić, ktoś się może nie wypalić. Ja się śmieję z tego, jeżeli ktoś szuka atencji w taki sposób i próbuje się na kimś wybijać, obrażając kogoś, kiedy jest to popularne, wyciągając brudy sprzed 8, 7 lat, 6 lat, jak miałem 14 lat, tylko po to właśnie, żeby zaistnieć jeszcze na chwilę, bo nie ma po prostu pomysłu na siebie, nawet nie potrafi zrobić z siebie debila w internecie, żeby zabłysnąć na nowo na chwilę, tylko musi po prostu szukać jakichś brudów, wyzywać, udawać populistę mądrego, dlatego po prostu Marcina nie lubię. Mam bardzo dużo do niego spin, gonili mnie po Wrocławiu przecież w trójkę, co prawda rozmawiał ze mną Dawid, bo wszyscy od razu jak podbili się odsunęli z kamerami wszyscy, bo to trzeba było uwiecznić, bo Marcinek chce, jest zakontraktowany, więc mogę go tam szybko zakończyć tą karierę i kontrakt nowy.
Mhm.
Wiesz, Marcin, który grozi, że jest królem, gangsterem Wrocławia i mówi, że cię zabije rękoczynami, ci wszystko wyjaśni na gali.
To ci tak powiedział? Że się zabije?
No, znaczy, że zabije, no. Pokazywał takie gesty na przykład.
Okej.
Gangster z Wrocławia. Kebabiarz największy po prostu. Więc dla mnie to po prostu jest człowiek do wyeliminowania ze społeczeństwa. Ja go wyeliminuję właśnie w walce. A Daro to Daro. No ja wiem, że tą walkę już teraz bym wygrał, bo zrobiłem więcej niż 5 treningów. I mogę zrobić tak, że po prostu połowę swojej gaży, jeżeli nie skończę tego przed czasem, tak, przeznaczam tam na
A to mówię. No.
Dam Darkowi, on zrobi co chce. Połowę mojej garzy.
Okej. To fajne z twojej strony.
Dam Darkowi połowę mojej garzy, on z tym zrobi co chce. Czy da na cele charytatywne, czy nie da na cele charytatywne, zrobi co chce. Ta garza jest dla Darka, jeżeli przed czasem go nie skończę.
Dobra, słuchaj, obiecałam, że będzie krótko, bo też pierogi na ciebie czekają i nagrywki dzisiaj.
No, zjadłem pierożki.
To jeszcze ostatnie pytanie. Jakbyś mógł jakby ułożyć, kogo ty najbardziej nie lubisz, tak na chwilę obecną? To masz tak, Szeliga, Hejter i Malczyński.
Szeliga, hejter, hejter z Malczyńskim na równi.
No.
Darka trochę po prostu tam dalej nie trawię, nie że go jakoś nienawidzę. No jest tam też jeszcze parę osób, ale jakby teraz mam tą walkę z hejterem, więc nie będę gadał tam.
No jeszcze jest JAXU, chyba tak mi się wydaje.
No jeszcze JAXu tak, ale nie wiem, czy JAXa nie wyjebali z tego fame'u i nie wiem, czy nie było oszustem, ale jego bardzo nie lubię też, ale za to, co właśnie gadał i plus mam dużo dowodów też, dużo filmików, jak mnie zaczepiał wszystko.
Słuchaj, sądząc... JAXU? JAXU?
Ale jakby nie wyjebali z tego fame'u, to mogę wtedy o tym powiedzieć, bo tak to nie będę go promował, jeżeli wiesz, w tym fame'ie go nie ma już.
No, wydaje mi się, że właśnie on jest chyba najbardziej nielubianą postacią, jeśli chodzi o fame, bo nawet u nas na kanale, jak zrobiliśmy z nim wywiad, to było chyba... Nigdy już nie widziałam tylu łapek w dół.
<laughs> Może tak, może tak. Nie wiem, wiem po prostu, że teraz mam jakby, wiesz, skupiam się na tej swojej walce z hejterem, mogę go szybko rozwalić, bo to jest walka w K1, także w końcu będę w K1, także na i 15, wiesz co, ja 100 kilo, on 70 chyba 2 kilo, 8,5 się zgodził.
Okej? K1? A właśnie w jakiej wadze? Przecież wy macie inną... No, a on?
Więc mam 15 kilo do zbicia, więc no zrobię tą wagę, zawsze robiłem wagę, nawet w tydzień robiłem 10 kilo, 5 kilo robiłem w kilka godzin, ale teraz postaram się tak tą wagę zrobić, żebym się nie męczył jakoś bardzo przed.
Okej. Czyli ty będziesz zrobił tą wagę do 8,5? Ty, no to ja ci życzę przede wszystkim powodzenia.
Więc forma będzie fajna, powiem ci, forma jest coraz, coraz lepsza jest forma, bo się w końcu skupiłem na tym, więc
A ja tu też mam, poczekaj, jest bicek.
nie, jest okej, jest forma coraz lepsza, także będzie spoko.
Nie no, jest.
Dzięki, dzięki Kasia.
To będziecie widzieć dociętego Natana Marconia już 1 września w sumie, no bo drugiego już ten.
Kurwa, w końcu, no już jak dawno, ale bardzo mi fajnie zrobiła ta zmiana, wiesz, musiałem sobie dużo rzeczy uświadomić, żeby znów wrócić do tego sportu. Bardzo to musiałem sobie uświadomić i dużo sytuacji w moim życiu wpłynęły na to, że jestem tak zawzięty w tym, co teraz robię w tym sporcie, bo jakby nie mam już nic innego, nie zostało, także teraz napierdalam to i to jest jedyna rzecz, którą chcę robić.
Ja ci przede wszystkim życzę, żeby kiedyś wreszcie finalnie odkopał się ten stary Natan, który był i żebyś się ogarnął, bo...
Nie, nie będzie starego Natana, będzie lepszy nowy Natan.
Ale lepszy, nowy, ale z...
Nie wraca się do tego, co było, tylko dąży się do tego, aby być jeszcze lepszym.
Do tego ci życzę. Trzymaj się, dzięki.
Dzięki bardzo, dzięki.
Cześć.